Tu Czuły Poznań, podcast o uważnym mieście.
Magda Kiwilsza, fragment rekomendacji. Magda to 35-letnia poznanianka, była studentka dziennikarstwa, absolwentka marketingu internetowego w Kolegium Da Vinci, graficzka reklamowa w kobiecej marce odzieżowej. Magda ma dziecięce porażenie mózgowe, nie może chodzić, musi mieć stałą opiekę, ma niesprawną lewą rękę i niewyraźnie mówi. Od 2020 roku jest autorką blogu Zołza na pająku, który przedstawia codzienność osób z niepełnosprawnością oraz anegdoty związane z nią. Dzieli się tam swoimi emocjami, perypetiami i bardzo celnymi spostrzeżeniami. Jej Poznań staje się miastem, w którym żyją osoby niepełnosprawne, gdzie borykają się z przeszkodami dnia codziennego, kłopotami i wreszcie własnymi emocjami, które mają te same marzenia i nadzieje co inni. Skupiła wokół swojego profilu ludzi o podobnych zdrowotnych słabościach, ale także szereg osób, które wzrusza jej osobowość i dodaje siły im swoją werwą i żywotnością. Ten odcinek podcastu o poznaniankach będzie więc nieco inny. Magda napisała odpowiedzi na pytania, a przeczyta te odpowiedzi Kasia.
Co dla Ciebie oznacza tytuł Poznanianka Roku?
Szczerze powiedziawszy, nie miałam zbyt wiele czasu, by nawet pomyśleć, co będzie, jeśli moja nominacja zostanie doceniona. Ale chyba właśnie znaczy to mniej więcej tyle, że robię coś dobrego i zostałam przez to zauważona. Jest to dla mnie nieoczekiwane wyróżnienie, ale bardzo, bardzo miłe. Bo pisząc bloga, chciałam zawsze dotrzeć do ludzi, otworzyć niektórym z nich oczy, a innym być może pomóc odnaleźć wiarę w siebie, pokazać, że życie z niepełnosprawnością wcale nie musi być smutne i nudne.
Jakie momenty w życiu osobistym najbardziej wpłynęły na to, kim dziś jesteś?
Ciężko to przyznać, ale ja bardzo długo dojrzewałam egzystencjalnie. Chyba takim przełomowym momentem był zakup mojego pierwszego wózka elektrycznego, przed którym się broniłam prawie całe życie. Pierwszy taki wózek kupiłam jakieś 7 lat temu. Z pomocą finansową zupełnie obcych ludzi i pomimo, że najbliżsi nie bardzo wierzyli, że sobie na nim poradzę. Później trafiłam na psychoterapię z zupełnie innego powodu, ale okazało się, że otworzyła ona przede mną drzwi do świata, do bycia odważną, do smakowania przygód samodzielnie. Zaczęłam dzwonić sama, chodzić sama do lekarzy po zakupy. W międzyczasie skończyłam studia z media workingu, dostałam pracę, w której jestem grafikiem już ponad 4 lata. Tak więc od 8 lat żyję w pełni na tyle, na ile pozwala mi zdrowie i psychika. Myślę, że to drugie to słowo klucz i dziękuję mojej terapeutce za ciężką pracę, ale i owocną pracę.
Czy mogłabyś opowiedzieć, jak wyglądało Twoje dzieciństwo i jak radziłaś sobie z wyzwaniami związanymi z dziecięcym porażeniem mózgowym?
Miałam dobre dzieciństwo, chociaż mieszkaliśmy na czwartym piętrze bez windy. Mam wrażenie, że ten aspekt bardzo negatywnie wpływa na życie dzieci, ale też dorosłych. Moi rodzice robili co mogli, bym nie siedziała w domu, choć było to pewne wyzwanie. Nawet gdy mieszkaliśmy już gdzie indziej, na parterze. Jestem im wdzięczna, że poszłam do normalnej szkoły integracyjnej i że mogłam być wśród innych dzieci, choć znowu nie zawsze byłam szczęśliwa ze względu na zaczepki i wyśmiewanie. Bardzo długi okres życia spędziłam przy komputerze. Słyszałam nawet, że jestem od niego uzależniona. Starałam się wychodzić ze znajomymi, bratem, z kuzynką, ale zawsze mnie to uwierało, że nie mogę po prostu wyjść sama. Gdy zdecydowałam się na wózek elektryczny, nagle okazało się, że nie jestem uzależniona od komputera, a spragniona życia i to własnego.
Co według Ciebie jest najtrudniejsze w codziennym życiu osoby z niepełnosprawnością?
Chyba poczucie, że nie jesteśmy warci innego życia. Wiesz, idziemy do łóżka i myślimy nad tym, że całe życie spędzimy pod jednym dachem z rodzicami, a kiedy oni umrą, to będziemy skazani znowu na innych członków rodziny. Mówię teraz o osobach niesamodzielnych. I używając słowa skazani, nie mam absolutnie na myśli braku wdzięczności. Kocham rodziców ponad wszystko, ale zawsze ja, jak i oni, zasługujemy na wolność i spokój. W sąsiednich krajach osoby niesamodzielne mają zapewnionych asystentów przez całą dobę, bez względu na to, czy może się nimi opiekować rodzina, czy też nie. Łatwiej o pracę, nie wspominając już o sprzęcie ułatwiającym funkcjonowanie przy przystosowanym lokum. W Polsce naszą alternatywą na wyfrunięcie z gniazda jest DPS lub wygrana w totka, bo opłacenie wszystkich tych rzeczy graniczy z cudem. Pełnosprawni ludzie mają wybór. My nie bardzo.
Czy możesz opowiedzieć, w jaki sposób łączysz swoje obowiązki zawodowe z codziennymi wyzwaniami właśnie związanymi z niepełnosprawnością?
Pracuję na pół etatu, więc nie jest to taki wielki pożeracz czasu. Wstaję o 10:00, tak, lubię sobie pospać. Jem śniadanie, myję się i zasiadam przed komputerem. Na początku szło mi to topornie, bo nie chciałam nawalić, ale z czasem już to projektowanie wyszło mi w nawyk, taki spokojny. Już nie myślę 10 razy, jak się zabrać do danej reklamy, tylko działam. Po pracy natomiast zamiast iść na rehabilitację, idę na spacer, bo uważam, że robi mi to lepiej niż leżenie na kozetce i rozciąganie.
A co skłoniło Cię do założenia bloga? Jakie były Twoje początkowe założenia? Jak rozwijała się Twoja twórczość z czasem i skąd czerpiesz inspirację do swoich wpisów?
Z tego co pamiętam, to ja zawsze lubiłam pisać. Już jako nastolatka założyłam bloga, wtedy jeszcze na platformie blogowej, i tam wylewałam swoje buntownicze żale. W dorosłym życiu też coś tworzyłam, ale nigdy tak namiętnie. Moja powieść miała już chyba 10 wersji i wszystkie wylądowały w koszu. Pewnego dnia zaczęłam znajdować na Facebooku blogi innych osób z niepełnosprawnością i chyba to mnie skłoniło do tego, by spróbować jeszcze raz. Inaczej.
I tutaj znowu to, że kupiłam ten cholerny wózek elektryczny, miało ogromny wpływ na to, co pokazywał i pokazuje mój blog. Bo tak naprawdę od kiedy wychodzę sama z domu, mogę przeżywać dogłębnie różne sytuacje i dzielić się z nimi. To jest moja inspiracja. Wszystko to, co dzieje się poza domem. Te wszystkie wydarzenia skłaniają mnie do refleksji. Patrzę na reakcje ludzi, dostrzegam rzeczy, których bez tego wózka bym nie dostrzegała.
A jakie emocje towarzyszą Ci podczas pisania bloga i dzielenia się swoimi doświadczeniami z innymi?
Różne. Czasem cieszę się, że mogę opisać choć krótką, ale zabawną anegdotę. Czasami jestem zła i wtedy liczę, że post dotrze naprawdę daleko, a czasami jest mi smutno. I to chyba jest najtrudniejsze, bo niekiedy ludzie nie potrafią odróżnić pisania o trudnych emocjach od narzekania.
Twoje posty zdobyły wiernych czytelników. Czy spodziewałaś się takiego zainteresowania i reakcji społeczności? I czy dostajesz wiadomości od osób, które inspirujesz swoją historią? Może jakieś reakcje najbardziej zapadły Ci w pamięć?
Wiesz, ja jestem mimo pozorów dość powściągliwa w relacjach, więc jak tylko pod którymś wpisem pojawi się multum komentarzy, rekord to chyba ponad 80, to dostaję gorączki, bo nie wiem, czy mam na nie wszystkie odpisywać, czy nie. Jak nie odpiszę, to ktoś może poczuje się urażony. Takie wewnętrzne bitwy toczę. Z drugiej strony taki ogromny odzew pokazuje mi, jak ważne są niektóre tematy. Spotykam się z różnymi komentarzami. Nie zawsze one są miłe, ale w końcu potrafię je czytać, odpowiadać i iść dalej. Cieszę się jednak, że o wiele częściej daję ludziom radość i nadzieję, aniżeli wkurzam ich. Dostaję również wiadomości od ludzi, że chcieliby być tak samo odważni jak ja, albo takich, którzy dzielą się swoją historią, proszących o rady. Poznałam też kilku obserwatorów osobiście. Ponadto całkiem przypadkiem, nieco ponad rok temu odezwała się moja obecna sympatia, pan Burleska.
W swoich wpisach często komentujesz rzeczywistość i codzienne perypetie, jak na przykład wizyty u kosmetyczki czy w urzędach. Jakie podejście pozwala Ci zachować taki humor i dystans w tych sytuacjach?
No, nie wszystkie moje wpisy z perypetiami są opisane z humorem. Są sytuacje, gdzie naprawdę cała moc mi spada i po prostu nie mam jak z danej rzeczy zażartować. Kiedy żartuję, to pewnie dlatego, że coś mnie aż tak bardzo nie ubodło albo nie jest już aż tak istotne dla mnie. Reakcje sąsiadów są dziwne, ale nie żyję z tymi ludźmi na co dzień. Ignorancja lekarza? Poszukam innego, mając nadzieję, że moja późniejsza ocena da mu do myślenia. Kosmetyczkę i fryzjera mam natomiast zajebiste.
Złote kobiety, do których zawsze wracam niczym tornado. Myślę też sobie, że mam taką trochę nadzieję, że ci wszyscy ludzie, którzy tworzą te nieprzyjemne sytuacje, trafią kiedyś na mojego bloga i przeczytają o sobie. Wiem, mało realne, ale czasami bym chciała.
A jakie przesłanie chciałabyś przekazać innym osobom z niepełnosprawnościami, które zmagają się z trudnościami na co dzień?
Nie bójcie się żyć, nie bójcie się próbować, nie bójcie się walczyć o swoje. Ja odważyłam się późno, ale czeka przede mną jeszcze wiele lat przygód, zawodów, o radości, wyzwań i to jest piękne.
No to co jeszcze chciałabyś, aby ludzie zrozumieli o życiu osób niepełnosprawnych? Jakie stereotypy uważasz za najważniejsze do przełamania?
Przede wszystkim chciałabym, żeby ludzie widzieli w nas dorosłego człowieka, a nie dziecko, bo niestety bardzo często mówi się do nas jak do dzieci i traktuje się nas jak dzieci. Dbamy o siebie, uprawiamy seks, imprezujemy, marzymy o własnych czterech ścianach, czujemy. To tak w skrócie, bo przykłady te można mnożyć. Ale jak napisałam na początku, jeśli inni zobaczą w nas człowieka pełnowartościowego, ich sposób myślenia się też zmieni.